E, to chyba nie tak było. Co jest? Oni wszyscy mi śpiewają? What? Co jest? E, pisze mi, że muszę mieć e, kopię FNAFa w, o, na Steamie. A ja mam FNAFa na Steamie, więc nie wiem, o co chodzi. Hejka. Nie spodziewałem się, że znowu zobaczę to menu. Zajebiste. Więc witajcie w kolejnym odcinku, ja jestem Revi, a dzisiaj, jak już widzicie, będzie FNAF in real time. Więc wyszło demo, beta. Już nagrywałem jedno demo, ale to nie była taka peł- pełnoprawna gra, tak jakby. To było po prostu jakaś taka cutscenka, tu macie kawałek na przykład.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, for kids and grown-ups alike.
Co się dzieje? Co się dzieje? Okej, ale, ale to głośne było. Okej, to jest szybki poradnik, jak grać we FNAF. Takie coś, co nie? No i, a dzisiaj y, jest już, wyszła pełna noc jedna chyba, czy coś tam, demo. Nadal nie wiem, o co chodzi z tym talerzem. Pewnie to widzicie. Ja też to widzę. I <laughs> to może być ból w dupie, jak ja będę chciał zrobić to. Six hour mode. sześć godzin mode. Chyba, chyba wiecie, o co tam chodzi. Siedzimy sześć godzin. W realnym czasie. sześć godzin. Rozumiecie to? sześć godzin siedzisz w tym cieple i robisz FNAFa. Powalone. Całą noc bym musiał siedzieć. Ale może to zrobię, nie obiecuję. Ale dzisiaj Night jeden. E, tak. Demo. Ale jestem straszliwie ciekawy, o co tutaj e, zmienili, bo widziałem tylko kawałek oczywiście na tym demo, co robiłem wtedy. Ale widzę, że ten grafika jest bardziej, wiecie, więcej pikseli ma. Jakość polepszona jest dużo bardziej. Patrzcie, jak se dygają te plakaty. Zajebiste. Chica se chodzi. O, ona jest już nie wiem gdzie. Już tutaj? Ej, widać ten, widać jej obramówkę, niedopatrzenie. Ej, czy ja będę widział, jak ona tu przechodzi? Chyba nie. Nie wiem. Co? Gdzie oni są? Ej, aha, bo to nie jest... Co to? Czemu ich już nie ma?
Freddy się drugi raz zaśmiał. Tutaj. O kurde, ale se chodzi. Yo. Jest zajebiste. Fox już chyba... Chyba mu się nudzi w tym Pirate Cove'ie. Eee, Fredziak. Cześć. Czyżby Chica? Gdzie jest Fre-, Fo-, e, Bonnie? W ogóle jak ta żarówka. Te nawala kółka. Co? Co tu robił Fredziak? Nie rozumiem, co tu się dzieje. Nie kumam, co tu się dzieje. Gdzie jest Foxy? What? Coś tu nie gra. Coś mi się chyba rozwaliło. O, Freddy. Albo się coś rozwaliło, albo... Nie wiem, bo ten Foxy... Ten Foxy w ogóle... Chyba że gdzieś tam jest jeszcze. Um. What? Co jest? Sko- od kiedy on idzie z tej strony? Ej, stary. Um, nie mam tu maski, wiesz? I jest problem, bo... Chyba mnie już widzisz. Mamy dziwny kontakt wzrokowy. E, chyba... Znaczy jak ja się odwrócę, to jestem dead? No, nie tak łatwo. No. Hmm. No mocne, mocne. Mocne. Tylko nie wiem, co to było z tym Foxem. Coś, coś... Coś się rozjebało chyba. Jeszcze raz. Dalej nie wiem, skąd się tam wziął Bonnie z tej strony. Ale okej. Jest super. Bonnie po prostu postanowił się zrespić po prawej stronie. Albo ja miałem jakiś błąd, bo to jest demo. Demo. O, wow! Chyba twoja labra chora zagięła mnie. Chyba jej szyja nie istnieje. Albo przynajmniej nie ma kręgów. Chica już jest tutaj? Ja p***dolę, ona ma turbinę w dupie. O, Fredziak. Ja jestem, ja się pytam serdecznie was, czemu... O, tym razem jest z tej strony, okej. To było dziwne. Foxy istnieje? Nie jeszcze.
Ona se poszła. Dobra, nie rozumiem, gdzie jest Bonnie, nie. To jest tak powalone, że ten Bonnie, on się... Nie rozumiem tej mechaniki. Strasznie jest jakoś pokręcone tu. Freddy tu w ogóle sze... Okej. O, Foxy. Dobra, ale to, że... Co ten kurwa, co im się, co oni robią? Jest pierwsza w nocy. Ej, dobra, ale te godziny jakoś mega wolno idą. Strasznie jakoś wolno. Ja to nagrywam już jedenaście minut. Czyli jakieś kurde pięć minut jest druga w nocy. Dopiero pięć minut jakieś się nagrywam tą drugą. Może ja nie mogę być tyle na kamerach. Foxy w ogóle nie wali w drzwi, bo po prostu leci. Może nie powinienem tyle oczekiwać, bo to jest demo. Ja już totalnie nie wiem, co tu się dzieje, tak szczerze. To jest tak inaczej wszystko. Ja myślę, że to po prostu... Ja myślałem, że to po prostu będzie inna grafika. I to tyle. A tu jest totalnie inna mechanika. Wszystko jest inaczej. I nie wiem. No co on tu stoi nagle? No patrzcie. Typ se stoi, nie? Okej. Muszę oszczędzać baterię, chyba już i tak tego nie zrobię, nie? Ale dziwna jest ta mechanika, tak szczerze, bo on idzie z tych drzwi, nagle się pojawia w drugich i se stoi, co nie? Bez żadnego dźwięku. To jest trochę słabe moim zdaniem. Ale czy Fred... Wow! Dobra, to jest creepy, jak oni stoją sobie w drzwiach, tak, z taką miną. Ale czuję, że dałbym radę to zrobić. Tylko że czte, cz-, czwarta A M trwa dziesięć minut, rozumiecie to? Ja chcę zobaczyć, czy, bon, czy Freddy'ego widać. Czy ja muszę patrzeć na kamery w ogóle. Spróbuję teraz nie patrzeć. Jakoś mi... Jakoś mi ten, mruga... Bateria chyba jest za mało i dlatego mruga. Chyba. No shit. Ej, jakbym ja to robił sześć godzin i przy piątej rano by mi się tak stało, to chyba bym się złamał. Dlatego właśnie nie wiem, czy w ogóle będę się podejmował tego. Ale to mogłoby być ciekawe w sumie, jakbym to zrobił. Coś... O. Okej. Standardowo chyba. E, to chyba nie tak było. Co jest? Oni wszyscy mi śpiewają?
Totalnie nie rozumiem, o co chodzi z tym talerzem. Właśnie, jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że film by był wcześniej, ale nagrywałem wczoraj, znaczy nie wczoraj, przedwczoraj chyba w nocy nagrywałem film z mega fajnej gierki, y, typu FNAF oczywiście, tylko że w niej yy, rozwalałem animatroniki sikierą w plecy, <laughs> więc było dość ciekawie. Nagrałem wszystko, leciałem, żeby zrobić miniaturkę i co się okazało, że rozwalił się bitrate, więc zajebiście. Totalnie rozwaliła się jakość nagrania i wyglądało tak. Zu. Ten.
Ooh, you suck!
<laughs> Aha! Jezu, zajebiste. No, mogłem wam tyle wkleić. No i dlatego nie wrzucałem tego filmu, bo nie wiem, czy byście chcieli oglądać sto czterdzieści cztery p przez cały film, więc mega. Dobra, let's go jeszcze raz. Tym razem oszczędzam maksymalnie baterii, mniej patrzę na kamerę, bo ja strasznie dużo patrzę na kamerę, bo jest, byłem ciekawy, wiecie, jak wyglądają te animacje w ogóle. Na starcie w sumie mogę w ogóle nie patrzeć. Dobra, jest dobrze, jest pierwsza A M, osiemdziesiąt pięć procent. Więc jest chyba git, bo ja wtedy miałem jakieś sześćdziesiąt. Od, odszedł. Odszedła. Tylko najbardziej się boję Fredziaka w sumie. Że on y, ma jakąś dziwną mechanikę, że go nie widać w drzwiach, tak jak we FNAFie jedynce. Mam nadzieję, że nie słychać mojego psa, bo szczeka se. A jeśli słychać, to sorry. Chyba wam to nie przeszkadza jakoś mega. Przynajmniej zobaczyliśmy ending, jak mi się kończy bateria. Jest mega fajnie. Szkoda, że ich nie widać, jak przechodzą sobie tutaj, bo oni muszą jakoś tam przejść. Tak jak we FNAFie V R było. Wow! Dobra. To było fajne akurat. I właśnie, chyba będę nagrywał FNAFa V R dwa i będzie z tego daily, tak samo jak z FNAFa V R jeden, Help Wanted w sensie, bo mi się mega spodobało. A FNAFa jeden Help Wanted praktycznie przeszłem. Znaczy teoretycznie bardziej niż praktycznie. Zamykam drzwi, bo tu był Fredzik i on zniknął. I to może być lipa. Poszedł se.
Okej, trzecia, sześćdziesiąt procent jest optymalnie. Teraz tylko, żeby nie dostać Machu Picchu. Okej, Bonnie sobie idzie. Teraz muszę patrzeć, kiedy on se pójdzie stamtąd. I wtedy będę mógł otworzyć drzwi. Bo na kamerze widać, jak on odchodzi, co nie? Bo tutaj nie ma dźwięków. To najgorsze. Poszedł. Chicę w ogóle wciągło gdzieś. Pewnie do, do kibla wpadła. Okej, zaraz Foxy będzie leciał chyba. Już powinien lecieć. Dobra, ta gra jest chyba zepsuta trochę. Nie będę gadał. Ale trochę chyba jest zepsuta. Bo Foxy'ego dawno nie ma w tym, a nie leci do mnie. Chyba że tak ma być. Okej, Freddy se idzie, więc Chicę wciągło. Ale kurde, chciałbym to już zrobić, co nie? Chciałbym mieć to za sobą. Bo są tu jakieś błędy trochę, tak szczerze mówiąc. I trochę mnie to niepokoi. Jeszcze jedno ch- szczeknięcie tego Freddy'ego. I zamykam te drzwi. Patrzę tutaj, czy nie ma go. Bonnie, Bonnie zniknął jak zwykle, bo on się tak lubi znikać. Co to jest? Co to jest? Kamery wywaliło. Czy ja wygrałem, czy przegrałem? Co? Nie rozumiem. Totalnie nie wiem, co się dzieje. Nie wpuściłem wygranej, czy o co tu chodzi? Wygrałem. Dobra, to jest za grube na mój mózg, tak szczerze. What the fuck is going on? E, Jedna noc, dla tych, których to ciekawi, trwa jakieś dziewięć i pół minuty chyba. Coś takiego, jak odejmę moje pierdzielenie. Więc no, to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, e, co sądzicie o tej grze, czy wam się spodobał FNAF in Real Time, bo tak długo go robili. W sumie to jeszcze nie final wersja, więc bierzcie tu pod uwagę, że to jest demo. No i ja będę leciał. Nie wiem, czy zrobię six hour mode, bo to wydaje się ogromne osiągnięcie. Może zrobię. Może. Albo live'a zrobimy z tego nad... To jest dobry pomysł. tysiąc pięćset subów i lecę six hour mode'a na live'ie. Ja pierdzielę, to jest mocne. Dobra, więc no. Dzięki za oglądanie. Dajcie suba, jeśli chcecie to zobaczyć. No i bye.